Bring them fucking hell!
No to siemaneczko ludziska, lecimy jeszcze raz e, Bułgarią. E, pff, miejmy nadzieję, że teraz pójdzie trochę lepiej niż w poprzednim meczu cztery cztery z Kopenhagą. Ładnie było. Ładnie, naprawdę ładnie. Troszkę tak kurna poszczalane. Mam nadzieję, że kogoś mi znajdzie, od tego zacznijmy. Ojejku. Jest i on, mam nadzieję, no chociaż w sumie nie wiem, czy chciałbym z tym samym, czy nie. Zobaczymy zaraz. Tonew, kurna, powolny jesteś. O Jezu. Jakie kurna klatki. Nie wiem, czy to, to chyba Roxio jest tak właśnie. Tak mi się wydaje, ale dobra. Uderz. No, taki papież to ty możesz. Kogo ma? Białe stroje.
Wkrótce rozpocznie się faza pucharowa, więc wszystkie zespoły szukają swojej szansy, by się zakwalifikować.
Nie, Union Berlin. Cztery punkty mamy. Tak więc nie jest, nie jest najgorzej.
Komentowanie takich meczów to świetna praca.
Nie sprawdziłem, ile tam potrzeba do, do awansu i w ogóle, ale ty wygląda na tego samego kolesia, kurna.
No dzisiaj masz okazję sobie pogadać.
Też się tak męczy. Zaraz zobaczymy. No jak będzie to ten sam koleś, nie no. Jak będzie to ten sam kolo, to, to wymięknę. Ojejku.
Gwizdek sędziego i rozpoczynamy.
Nie. Chyba nie. <laughs> Ładnie podaniami. No to jest to właśnie, takimi słabszymi drużynami gra trzeba. Aj.
Dobre podanie.
O jest.
Szansa! I nie ma gola.
O, dobrze przestrzeli.
Jak to możliwe?
Takimi drużynami trzeba grać właśnie więcej podaniami, żeby <clears throat> coś z tego zrobić, że tak wyrażę.
Jaki zły sen dla tego piłkarza.
Widzieliście?
Dobre, ofens. To musi być gol! Strzela!
To nie ma bramki, no nie.
Obronił, ale piłka na boisku.
Zostaw to. Zostaw to, Tonew.
No, piłka opuściła boisko, będziemy mieli rzut rożny.
Mamy rzut rożny. Dawaj mi to.
Ponownie rozpoczną grę od rzutu rożnego.
Kurne, no. Oczywiście lecimy jeszcze jedna próba. <laughs> Ale to zagrał!
No trafił wprost bramkarza.
Aj, broni. Mamy, ustawiłem, ustawiłem super ofensywę. Aj, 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 za daleko jesteś. Spalony. No nie, no.
Dobrze. Uwolnił się spod... Uderza! Ale pięknie.
Kurna, ten obrońca, nie wiem po co się cofnął przed tym zagraniem. Nie ma tu czegoś właśnie takiego jak inteligentni obrońcy, gdzie normalny zawodnik, obrońca zostałby z przodu, e, trzymałby go na spalonym, no niestety, przegrywamy jeden zero.
No i popatrzmy na ujęcie z innej kamery na ten...
No cóż, wcisnął mu. Wcisnął Sebastian Polter.
Pierwsza bramka zdobyta została w dziesiątej minucie.
Ale nic, walczymy.
Mija kolejnego. Będzie strzelał.
Kol, mamy rzut rożny. Kurde no.
Inaczej.
Odbił. Dawać, musimy to, wy... musimy to strzelić teraz. Aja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 j. Mówiłem, że musimy to strzelić.
Bramkarza.
Musimy to strzelić, kurna chata. Jest, jeden jeden do budy.
Ależ urwał się skutecznie głową.
Pięknie tu zakręcił. Myślałem, że już zgubi tą piłę. Zagrał w środek.
Pięknie piłkę.
Czterech, kurna, tam ci się rzucili na siebie.
Znakomite zagranie i cała akcja.
I Georgi Iliew.
Widać, że ćwiczyli nad tym zagraniem dużo na treningach.
O. E, czerwona!
Arbiter reaguje na początku spotkania tej gry faul.
Od tylca! Ja bym dostał, ja bym dostał czerwoną.
Bodurow. Minew. Tonew.
Pięknie.
Brawo.
Ajajaj, ciuta za krótko. Tu lepsze byłoby chyba zagranie z krzyżykiem. Aś, kurna, uciekł.
No i mamy dobry, udany odbiór.
A, zagraj. Dobrze, graj na czas. Ależ niepotrzebny ten sprint był później.
Obronił, nie złapał, piłka w grze. Piłka opuszcza boisko i rozpocznie za moment bramkarz.
A, i kurna. A, dobrze. Już się bałem, że... <gasps> O Jezu. A już krzyżyka nacisnąłem. Ale nie wiem, czemu nie podał, na szczęście dla mnie. <laughs>
Przejęcie w środku pola, teraz oni mogą zaatakować. No zachwiał się, ale trzyma się na nogach.
Pięknie. A.
Świetny odbiór.
Kurde no.
Znalazł się na czystej pozycji. Spójrzmy, może podanie.
Wstawaj, kuna! Dzika kuna! Jeszcze niech mu da czerwono, to już w ogóle wymięknę. Chyba nie. Nie, bo kibice by głośno się darli. W szczególności, że gramy u mnie. O jest. Dobra. Murek mamy ustawiony. Murek mamy ustawiony. Jopek.
Piłka w grze po rzucie wolnym. Uprzedził interwencję bramkarza i zablokował strzał.
Dobrze. Hehehe, przeszedł. Super ofensywny, a ten zawodnik nic nie idzie do tego.
Tonew. Blisko już do bramki.
A bo to Tonew. Typowy pyrysta.
Czytelne podanie, zbyt czytelne, przynajmniej dla niego.
A, Pyrlandia.
Spalony.
No, gdyby sekundę później ruszył do tej piłki, atak
Spalony. Widziałem tego spalonego, dlatego się nie stresowałem tym zagraniem.
Tonew. Iliew. Odbita piłka od zawodnika opuściła boisko.
Aś. Kuna chata.
Świetnie przewidział to zagranie i przejął.
Pięknie. Karny! Ależ pajak ją ściągnął tym papuciem.
Pytanie, czy utrzyma się przy piłce?
Uderz z nogi! Aj. Mm. Mm. Dobra, pociągnął. Pa!
Gwizdek sędziego był faul, no i wszyscy teraz oczekują, jak powstara się.
Pana szkobanego. Jeszcze to zdążył zagrać, jak leżał. Ale to na środku było, tak więc ten faul bez stresu.
Przejęcie w obronie i koniec ataku.
Nie tu. Nie tutaj.
Czy to wykorzysta? No strzała!
No musi! Musi to wykorzystać.
Ale piękna bramka!
dwa jeden. Pięknie. Piękna ta piłka poszła na to skrzydełko. Było widać, jak sam stoi.
Piękna bramka strzelona przez kapitana.
Minął obrońcę. Puch, na jeden zwód.
Trener wie, że wybrał właściwego człowieka do właściwej roli.
I po... jest. Popow druga bra bramka. Znaczy nie druga. Nie wiem która. Nie, pierwsza. Ajajaj. Aś, kurna chata. No <laughs> odbija mu się centralnie pod nogi. Dobrze, wybijamy. O, ej, <laughs> ale weź piłkę.
Ach, doskonale to przeczytał. Piłka zmienia właściciela. Manolew.
Manolew nie ma w lewo. Pięknie, Tone, w końcu działasz na tym skrzydle.
Ładnie odbił piłkę przeciwnika.
Faul! E, no ej, jak tu nie było faulu?
To może być bramka! Zdecydował się na strzał. Nie ma gola.
Podanie do bramkarza to było takie, nie wiem czemu on tego nie złapał.
Poza boiskiem. Rzut rożny.
Mamy rzut rożny przeciwnika. Kurna, końcówka spotka- pierwszej połowy.
Strzał głową. Takimi strzałami go nie pokonają. Fatalne podanie, strata.
Aj. O Jezu! O Jezu!
Ależ podanie jest okazja. Iliew.
Dobra, lecimy z koksem.
Dobra okazja.
Ajajajajajaj!
Piłka odbiła się od zawodnika.
Aś, kurna. Dobra, przerwa. No, przerwa.
Wynik dwa do jednego po pierwszej właśnie zakończonej połowie daje nadzieję na ciekawe drugie czterdzieści pięć.
<laughs> Dobrze jest. Jeszcze mój chyba dostał żółtą kartkę.
W pierwszej części spotkania niewielka różnica bramkowa, a to i zaczęli drugą połowę meczu.
Nie, nikt nie ma żółtej kartki, jest dobrze. Lecimy. Lecimy z drugą połówką. No ej! No jak to nie ma faulu? Aj, nie dojdziesz do tego, dobra, nawet nie ma co biec. Aj, kurna, wyczaiłem cię, ciulu jeden! Z tym zagraniem. O, jak patrz, jak zagrał, pak!
Interesująco zapowiada się ta akcja. Uderzenie miał drugą sytuację w tym meczu, by zdobyć bramkę.
No nie, no, jakby tak cię pokonał, to bym się wkurzył.
Tym razem nie udało się.
Bramkarz się fantastycznie zachował.
Tonew. Ależ są doskonale zgrani, bajeczni technicznie.
Tone, tone, aj, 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 się odbiła. Szkoda. <laughs> Plecami! Nieważne jak, ważne, że skutecznie.
Tonew.
Jak to mówią.
No, to nie było najszczęśliwsze zwarcie. Na prawej stronie jest nieobstawiony partner.
Ej, no faul?
Świetnie się ustawił, przejął piłkę.
No jak? Jak to nie? Ej, ale czemu on nic nie gwizdże, to ja tego nie kumam.
Szaleńczo atakuje obrońca. Tonew. Micański.
Pięknie. Micyński, Micański.
Czy to wykorzysta?
No ej!
Jest okazja.
<laughs> Co za naskok zrobił?
Piłka
Powiedzcie mi, co to był za naskok do tej piły. Co za gości. To mogło być i powinno być trzy jeden. No ja ping.
Będzie szansa na bramkę.
Będzie szansa! No nie!
Micański.
No!
Ależ pięknie broni, kapitalnie.
Jest i on, ale kurna! <laughs> Od poprzeczki. To było specjalne podanie do tego gościa, no.
Jak tak dalej pójdzie, to będzie niewesoło. Kiedyś mówiło się dzisiaj będą bardziej takiego taktowny pojedynek.
Pięknie, zerżnął go obok. Dobra, do budy. To już, już powinno być lepiej. O, o. Czyżby koniec meczu? Czyżby koniec meczu? Czyżby koniec meczu? Zrobimy tą samą zmianę co ostatnio. Milano wejdzie za, Miceński, za Miceńskiego. Tych dwóch zmienimy. Jest dobrze. Jest bardzo dobrze.
Koniec.
Number seventeen.
Trzy, dobra, lecimy. Jeszcze dwa, pół godziny. Fajnie gra, bo gra dużo podaniami.
Bodurow.
Ajajaj. Spalony.
Offside.
Spalony, widać było. Widać było kilometrowego spalonego. Ej, no ale pff, jakie przyjęcie. El drewno. <laughs> Tak, piłeczka do Tonewa.
Tonew.
A big welcome to all members of K B B, that's Music on the Ground.
<laughs> Ale mu zwód wyszedł. <laughs> Oj tam, oj tam, lekko go przeskrobał.
Sędzia gwizdał faul, no i jaka jest decyzja?
Co ty tam, sędzia, wiesz?
Bez dwóch zdań. To kwalifikowało się na żółtą kartkę.
A, pewna żółta. Dobra, jest. Aj, aj, aj. Ależ pięknie.
Czy to wykorzysta?
Ale ci bramkarze naprawdę polepszone.
Za moment przewinięcie przez bramkarza.
Nie, nie. FIFA takie rzeczy tylko robi.
Jest szansa, wspaniała interwencja.
Bramkarz. Ale źle to zrobiłem.
Uderza. Świetnie się spisał.
Niepotrzebne to było zagranie, to oddanie.
Bramkarz dziękuję. Odbita piłka od zawodnika opuściła boisko.
Niepotrzebne było to oddanie, kompletnie dodam do środka i dlatego teraz przeciwnik ma piłę. Moja.
Prowadzą piłkę do gry rzutem z autu.
<laughs> O Jezu! O! Aplauzem. <laughs>
Odzyskali piłkę w środku pola.
Odzyskali piłę, ale Popow!
Dobrze, wbiega na wolne pole. No strzela!
Tak?
Szkoda!
No nie!
Piłka poza linią.
Od słupka się odbiła! Co za piciowina.
Oddaje piłkę koledze. Jest zawodnik na czystej pozycji. To nie był problem dla bramkarza, by złapać tę piłkę.
Złapał ją jak muchę, która wolno leci.
Dobra. Nie temu!
O, szkoda.
Nie temu! Czemu nie do...
Za szybko do tego podania.
A, tu do Tonewa.
Spalony.
To tak miało wyglądać. O jest. Chyba u przeciwnika tak w ogóle włączyło się lekkie stresado, patrząc na niektóre zagrania.
Poza boczną linią boiska będziemy mieli rzut z autu.
Ale mnie to mało interesuje.
Minew.
Na minę go wpuściłem.
Bodurow.
Ciach.
Iliew.
Iliew. Idzie.
Znalazł się na czystej pozycji. Ma trochę wolnego miejsca do ataku.
Idzie! O, no nie! No nie!
Strzela! Piłka minęła linię końcową.
Jaki papuć z tego strzału! Kurna, gorzej nie mogło zagrać. Lekko go przestawił.
Gwizdek, akcja przerwana i teraz
Ale co tam? Jeszcze mój kontuzjowany, naprawdę.
przejęcie w środku pola, teraz oni mogą zaatakować. Doskonale. Czy to wykorzysta? Przymierzył teraz piękny gol!
Czy to wykorzysta? pięć, cztery jeden, to już jest na pewno wygrana.
Wynik mówi wszystko.
Bułgarii nie będzie. Zresztą dwa mecze tylko max gramy, jak zresztą wiecie.
Kolejna stracona bramka w lidze mistrzów. No, ten wynik mówi najwięcej.
Nie zdarzyło się więcej te, zresztą.
Pytają bez bramkarza.
<laughs> Pięknie.
No dobrze, obejrzyjmy teraz tę bramkę trochę z innego kąta.
Georgi Milanow.
Nie mylę się z prawdą, kiedy powiem, że jest to bardzo jednostronny mecz.
Eee, I tak gram tylko i wyłącznie dwa mecze, jeśli nawet przegram.
Faul ewidentny, sędzia przerywa grę, będzie rzut wolny, ale czy tylko na tym się zakończy?
Sorry, sorry, mi scusi. Nie chciałem. Nie chciałem mocniej.
Spójrzmy na statystykę i zobaczmy, ile razy faulowały oba zespoły.
Ej. Aś. O Jezu. Co on zrobił, że on nie ma obrońców? Ale, ale papeć. Ale papeć.
Dobrze się pokazał. No, broniony.
<laughs> Co on zrobił?
Trzecia strona to jest czysta bramka.
<laughs> Coś ty wąski narobił. O jest.
Fourth official has indicated at least five minutes of added time.
Czy utrzyma się przy piłce?
Utrzymał się, co ma się nie utrzymać, popo. Ale, ale!
Zdecydował się na strzał. Bramkarz dziękuję mu za tę interwencję.
Ale go tam przepchali się. Przepychanki. Aj. Pięknie. Idź, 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 idź. No.
Odważne wyjście z bramki, ale opłaciło się.
No co, e, co mi bramkarzowi rękę łamiesz?
Doskonała interwencja, naprawdę znakomita.
Kurna, miało być do Tonewa.
Piłkarz nadal leży na murawie i wygląda na naciągnięty mięsień.
<laughs>
Czy to wykorzysta? Uderzenie.
O, jeszcze przestrzelił! O mój Boże!
Końcowy gwizdek, a cztery jeden.
Nie dość, że bram, obrońca kontuzję złapał, to mu jeszcze to spapuciał tak. No nic, wygrana to się liczy.
No i mamy zwycięstwo.
E, wam e, oczywiście zapraszam do napisania, kim mam grać.
Wspaniały początek, zwłaszcza że chcieli zakończyć ten sezon na czele tabeli.
E, już w poniedziałek będę nagrywał od nowa, że tak wyrażę, na żywca. A teraz e, jeszcze jeden mecz wcześniej nagrany. Znaczy się jutro. Na razie.